Chciałbyś ustrzec się poważnych chorób na starość? Jeśli tak, to obniżenie poziomu cholesterolu we krwi powinno być dla Ciebie priorytetem. Wysoki poziom cholesterolu wiąże się ze zwiększonym ryzykiem chorób serca, kolejno udaru mózgu i innych problemów układu sercowo-naczyniowego. Ale bez obaw. Wprowadzenie pozytywnych zmian w stylu życia może temu wszystkiemu zapobiec. W tym filmie omówię skuteczne strategie, które pomogą naturalnie obniżyć poziom cholesterolu i poprawić ogólne zdrowie organizmu. Od wprowadzenia zmian w diecie po włączenie regularnych ćwiczeń do naszej codziennej rutyny, to wszystko pomoże przejąć kontrolę nad poziomem cholesterolu. Pamiętaj, niezależnie od tego, czy chcesz zmniejszyć ryzyko chorób serca, czy po prostu chcesz prowadzić zdrowszy tryb życia, ten film podpowie wiele ciekawych informacji, dzięki którym Twoje zdrowie i Twój organizm na pewno skorzysta. Natomiast tak gwoli ścisłości w tym filmie nie będę ani sędziował, ani rozstrzygał tego, czy warto obniżać poziom cholesterolu, bo tutaj społeczność jest bardzo mocno podzielona. Nie będę tutaj także rozstrzygał ani dowodził tego, czy jedzenie cholesterolu w diecie podnosi poziom cholesterolu w naszym organizmie, czy też nie, bo tutaj należy się długi, osobny film, który się pojawi. Dziś chcę przedstawić informacje na temat tego, jak skutecznie poziom cholesterolu obniżyć dla wszystkich tych, którzy chcą go obniżyć i zgadzają się z założeniami, że jego nadmiar dla zdrowia jest szkodliwy. Dzisiejszą rozmowę chciałbym rozpocząć od błonnika. Mimo tego, że nasz organizm nie jest w stanie go strawić, to stanowi on doskonałą pożywkę dla naszych małych przyjaciół, czyli mikroorganizmów, które zamieszkują nasz układ pokarmowy. Natomiast co w tym wszystkim wspólnego ma obniżenie poziomu cholesterolu? Po pierwsze, błonnik rozbija cząsteczki tłuszczu oraz spowalnia ich wchłanianie, a w tym cholesterolu. Natomiast to nie jest jedyny mechanizm. Gdy bakterie w naszych jelitach nakarmimy błonnikiem, to wywierają one realny wpływ na poziom cholesterolu złego, a co za tym idzie, także cholesterolu całkowitego. Przykładem takiego smacznego i zdrowego pokarmu są produkty pełnoziarniste. W jednej z metaanaliz możemy przeczytać, że ogólne spożycie produktów pełnoziarnistych obniża poziom cholesterolu złego, czyli L D L, i cholesterolu całkowitego. Ich dużym plusem jest to, że nie obniżają one tej frakcji cholesterolu, na której nam zależy, czyli cholesterolu H D L.
Natomiast kropką nad i niech będzie to, że redukują one również poziom niebezpiecznych dla naszego układu sercowo-naczyniowego trójglicerydów. Zatem, jak widać, pogromców cholesterolu mamy dosłownie na wyciągnięcie ręki. A pozostając na chwilę w temacie błonnika, gdybym miał wybrać tylko jedno jego źródło, którego działanie świetnie widać w wynikach badań u pacjentów, byłaby to babka płesznik. I tutaj myślę, że nie trzeba niczego udowadniać i wystarczy spojrzeć na jedną metaanalizę aż dwudziestu ośmiu badań, z których jasno wynika, że spożycie babki płesznik obniża poziom złego cholesterolu. Okazuje się, że już w dziesięciu gramach babki płesznik zawarte jest siedem gram błonnika, a spożywanie go każdego dnia ma istotny wpływ na nasze parametry lipidogramu. Natomiast babka płesznik to nie jedyny as, jakiego możemy mieć w rękawie, ponieważ inny sprzymierzeniec obniżenia cholesterolu kryje się w niewielkich czerwonych ziarenkach, a dokładniej mówiąc w fermentowanym czerwonym ryżu. W ich wnętrzu zamknięta jest substancja zwana monakoliną K. Badania dowodzą, że dzienna dawka od trzech do dziesięciu miligramów monakoliny K obniża poziom cholesterolu złego, czyli L D L, od piętnastu do dwudziestu pięciu procent w ciągu sześciu do ośmiu tygodni. A jeśli chcecie Państwo kompleksowo zadbać o przywrócenie swojego poziomu cholesterolu do odpowiedniego poziomu, to powinniście Państwo, oprócz błonnika oczywiście, włączyć do swojej diety nienasycone kwasy tłuszczowe. Przede wszystkim jednonienasycone, ale także i wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Zajmijmy się w pierwszej kolejności tymi pierwszymi. Badania naukowe dowodzą, że dieta śródziemnomorska, która wprost w nie obfituje, zwiększa poziom cholesterolu dobrego, natomiast zmniejsza stężenie cholesterolu złego, dzięki czemu redukuje ryzyko wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych. Gdzie należy ich szukać? Przede wszystkim w oliwie z oliwek, w oliwkach, w awokado czy różnego rodzaju orzechach. Jeśli natomiast chodzi o drugą grupę kwasów tłuszczowych, czyli przypominam, wielonienasyconych, to w jednym z badań możemy przeczytać, że zastąpienie w diecie nasyconych kwasów tłuszczowych właśnie wielonienasyconymi pozwoliło na zmniejszenie poziomu cholesterolu L D L, czyli złego cholesterolu, o jedenaście procent i całkowitego cholesterolu o dziewięć procent po zaledwie ośmiu tygodniach nowej diety. Tę grupę kwasów tłuszczowych odnajdziemy w orzechach, nasionach oraz olejach roślinnych. Natomiast z mojej strony dodam, że warto dorzucić do nich również kwasy tłuszczowe omega trzy pochodzące z tłustych ryb morskich, ponieważ poprawiają one działanie naszego sprzymierzeńca, czyli dobrej frakcji cholesterolu, czyli cholesterolu H D L. A skoro rozpoczęliśmy dziś rozmowę na temat kwasów tłuszczowych, to czuję się w obowiązku zwrócić Państwa uwagę na pewnych zbrodniarzy zdrowia, tak to nazwę, którzy kryją się spośród ich zastępów. Mowa tutaj o tłuszczach trans, których powinni Państwo unikać jak ognia. Tłuszcze trans to nic innego jak tłuszcze, które zostały poddane modyfikacji, które pod wpływem uwodornienia albo też działania temperatury najzwyczajniej w świecie zmieniają swoje właściwości fizykochemiczne, zmieniają swoją strukturę i stają się bardzo niebezpieczne dla zdrowia człowieka. Tak to najprościej ujmę. A jaki wywierają wpływ na cholesterol? Bo taki jest dzisiejszy temat. Nie dość, że ogromny, to jeszcze negatywny. Wystarczy spojrzeć na doniesienia naukowe, aby dowiedzieć się, że mają one bezpośredni wpływ na parametry naszego lipidogramu, podnosząc poziom cholesterolu złego, czyli L D L, poziom cholesterolu całkowitego, kolejno podnosząc poziom trójglicerydów, a w tym samym czasie zmniejszając poziom cholesterolu pożądanego, czyli cholesterolu H D L. I teraz uwaga! Dowiedziono także, że ich nadmierne spożycie w połączeniu z niewielkim spożyciem nienasyconych kwasów tłuszczowych i zbyt dużym spożyciem tych nasyconych to prosta droga do choroby wieńcowej serca. Jeśli nie wiecie Państwo, gdzie znajdują się te wyjątkowo szkodliwe tłuszcze, to przypomnę, aby unikać kolejno margaryny, gotowych wypieków, popcornu z mikrofali, smażonych fast foodów, gotowych produktów typu pizza, czy takich artykułów jak zabielacze do kawy oraz produkty instant. A skoro już rozpoczęliśmy eliminację z diety produktów, które podwyższają poziom cholesterolu, to jest taka substancja, która wydaje się, że często zastępuje człowiekowi mózg, a podnosi także poziom cholesterolu. Mowa o alkoholu. Niestety mam złą wiadomość. Alkohol w większych ilościach, spożywany regularnie, podnosi poziom cholesterolu. Natomiast najgorszym pomysłem jest wybieranie ciężkich alkoholi, a w tym rumu, whisky, wódki i ginu oraz mieszanie ich ze słodkimi dodatkami w postaci syropów, soków i baz do drinków. Obciążają one wątrobę oraz uniemożliwiają jej wykonywanie codziennych obowiązków. Nasza dzisiejsza dyskusja zawiera jeszcze jeden zdrowotny zakaz, który pomoże Państwu przywrócić stężenie cholesterolu do prawidłowego poziomu. Mowa o papierosach. W papierosach oprócz wielu trucizn znajdują się cząsteczki stałe, zwane substancje smoliste.
Pamiętajmy, substancje te wewnątrz naszego ciała sprawiają, że komórki odpornościowe nie są w stanie zwrócić cholesterolu ze ścian naczyń krwionośnych do krwi w celu przetransportowania go do wątroby. W przypadku papierosów mamy podwójny ambaras, ponieważ zawierają one w sobie także akroleinę, która ponownie upośledza sposób, w jaki cząsteczki cholesterolu wracają właśnie do wątroby. Wynikiem tych dwóch procesów jest zwiększenie poziomu cholesterolu złego, a domyślam się, że nikt z Państwa no chyba nie chce dokładać świadomych starań i świadomie zwiększać sobie ryzyka zawału serca czy też udaru mózgu. Fajki zostawiamy za sobą i przechodzimy dalej. Kolejne miejsce na naszej liście zajmuje koenzym Q dziesięć. Znajduje się ono w takich pokarmach jak ryby, podroby, oleje roślinne, szpinak, produkty pełnoziarniste czy też brokuły. Dlaczego warto włączyć je do swojego menu, jeśli nasz cholesterol jest za wysoki? Wystarczy przeczytać wynik dużej metaanalizy, bagatela aż pięćdziesięciu badań, która dowodzi, że suplementacja koenzymem Q dziesięć w dawce od czterystu do pięciuset miligramów na dzień ma istotny wpływ na obniżenie poziomu cholesterolu całkowitego, cholesterolu złego, trójglicerydów i podwyższenie poziomu cholesterolu H D L, czyli cholesterolu dobrego. Przejdźmy zatem dalej. Mam nadzieję, że dzięki moim materiałom mam w grupie moich widzów samych miłośników jakiejkolwiek formy sportu, chociażby regularnych spacerów. Dla tych, którzy nie przepadają za bardzo za ruchem, niestety mam złą wiadomość, ponieważ okazuje się, że ruch to panaceum na wiele chorób cywilizacyjnych i wiele przypadłości, a w tym na wysoki cholesterol. Co ciekawe, nie tylko pozwala ono na redukcję wagi, która pozytywnie wpływa na wszystkie parametry naszego lipidogramu, ale także pozwala obniżać poziom cholesterolu złego i co jeszcze ważniejsze, pozwala podnieść poziom dobrego cholesterolu H D L. A na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.